Siemanko wszystkim, ja jestem Kador, a to jest kolejny odcinek z polskiego gospodarstwa.
Cześć wszystkim, ja jestem Nice, a dzisiaj zajmiemy się orką po oborniku.
Dokładnie tak, wsiadaj do swojego ciągnika, ja wsiadam do swojego i jedziemy, gdyż będziemy dzisiaj pracować na dwóch polach, w sensie ja tam biorę jedno pole, Nice bierze drugie, ja wezmę ściernisko po kukurydzy, a Nice będzie na tym polu, gdzie jakiś czas temu męczyliśmy się straszliwie ze zbieraniem ziemniaków.
No, męczyliśmy się tam, dłużej pracowaliśmy po prostu.
No ale nasz... No było tam... Trochę nam to zeszło i różnie było z graniem, <laughs> ale jakoś się ostatecznie udało. O, teraz ja uderzyłem w krzak. Zapominam, że te krzaki są nieprzejezdne, bo jak gram na tych mapach oryginalnych, czy tam na, nie wiem, na Ravenporcie, na Erlengracie, tam przez każdy krzak możesz przejechać, a tu nie. I ja cały czas o tym zapominam.
No ja w słup też przywaliłem już dzisiaj.
Wkurza to trochę. Znaczy... A, no to słupy to wszędzie są <laughs> nieprzejezdne.
<laughs>
Ale to, czekaj, ktoś kiedyś napisał w komentarzu, pamiętam, że teoretycznie to nie są krzaki, tylko to są tak jakby czubki drzew, tylko schowane pod mapą.
Aha.
I to się da sprawdzić, jak się weźmie jakąś kamerę pod mapę i tak dalej. I szczerze, pewnie tak jest. Nie chcę się teraz sprawdzać, ale zakładam, że tak jest, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego chyba widziałem na jakichś takich polskich mapach, czy w ogóle w grach. To jest takie... <laughs> Jak ktoś nie chce robić modelu krzaka, to po prostu, wiesz, bierze te drzewo pod ziemię, wystaje tylko góra, no i co? Wygląda jak krzak.
No to ciekawe, tego w ogóle nie słyszałem.
No to jest coś takiego, wiesz, tylko że drzewa tutaj możesz w nie przywalić. I dlatego to, gdyby ten krzak był zrobiony od nowa, to pewnie mógłby nie mieć kolizji. I wtedy, no już byśmy nie zahaczali o te krzaki.
No tak, no bo raczej w rzeczywistości ciężko zatrzymać się na krzaku, jeśli wpadniesz jakimś pojazdem, nie?
Zależy jaki krzak i zależy jaki pojazd. No ale takim ciągnikiem po tych... O, ten tutaj co jest z przodu. No to już ja bym, wiesz, przejechał i nawet nie zauważył.
No pewnie tak.
O, jest, dobra.
Ale lepiej nie testować.
Już przetestowałem.
Ale w rzeczywistości.
A, w sensie w realu.
<laughs> No tak.
A. <laughs> No, lepiej nie.
Szkoda samochodu, ciągnika, czegokolwiek. Czym się jedzie.
Ale kurde, tutaj jest brzydka tekstura po orce. W sensie mi się nie podoba straszliwie. Do tej pory zachwalałem jakoś te tekstury na tej mapie, czy to o roślinności, czy w ogóle jakieś inne, no że są po prostu inne i że wyglądają spoko, ale szczerze mi ta tekstura po orce no jakoś się nie podoba. Wyjątkowo, już chyba wolę tę oryginalną. Tak jakoś.
No nie wiem. Fajnie są uwalone koła teraz. <laughs>
Ano, o, tutaj bardzo fajnie widać modyfikację realnych zabrudzeń. Jak coś, to link do niej znajdziecie w opisie.
Bo teraz na tym polu został rozrzucony obornik, czyli o, tu już ja widzę jakieś mijaki. Został rozrzucony obornik, czyli te koła tak jakby zostały w nim ubrudzone i to jest mega modyfikacja. Ja mam nadzieję, że w 22 coś takiego będzie w grze, tak, że to będzie od razu, bo to jest spoko.
W standardzie.
Jedziemy po trawie, to koła się barwią, opony się barwią tak bardziej na zielono. Po oborniku, no to taki mamy kolor, jeszcze inaczej jest jak po ściernisku i tak dalej, jest strasznie fajna sprawa. Oczywiście do tych pługów też znajdziecie link w opisie, z tym, że ten link, te pługi już mieliśmy tutaj od samego początku, tylko ta orka została tak zorganizowana z <laughs> dosyć dużym opóźnieniem. Po prostu inne tam rzeczy robiliśmy to. Ale teraz git akurat. A nie, dobra.
Na wszystko przyjdzie kolej. Czy tam pora.
Ogólnie część tutaj krzaków jest przejezdna, bo teraz przez takie przejechałem, no ale są też takie nieprzejezdne, dobra. Trzeba zapamiętać, które są które.
No, na bank.
Jak ci tam idzie?
Świetnie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja tam zaraz przejadę, to zobaczę.
No ta kontrola musi być.
Ale trochę ta robota nam zejdzie. Wątpię, żebyśmy to skończyli na odcinku. W sensie tak, gdybyśmy we dwóch robili na przykład jedno pole, tak, jeden za drugim, to byśmy się wyrobili, ale stwierdziłem, że sobie ogarniemy tak o, w ten sposób.
Jedno pole.
I dla przypomnienia,
No, te pola są dość, dość długie, nie? Więc...
no trochę to zejdzie, ale pług pięcioskibowy, agromasz, to jest sprzęcior. Takim czymś to można pracować. Dla przypomnienia, tutaj macie dwie perspektywy, i moją, i Najsa.
Tak jest, serdecznie zapraszam.
Nagrywamy tak od samego początku. I przejdziemy może do tematu. Co ty na to?
Super pomysł. <laughs>
Bo <laughs> w poprzednim odcinku, ogólnie pod poprzednim odcinkiem było masa tematów, tylko że kurczę, sporo z nich to były zadane stricte do mnie w stylu Kador, kiedy wrócisz do gry takiej i kiedy zaczniesz znowu nagrywać serię taką i taką. No ale to jest do mnie pytanie, a ma być temat, na który się wypowiem, obydwaj się na który wypowiemy.
No i tak, taki, żeby można było się wypowiedzieć, a nie, że w jednym zdaniu odpowiesz i tyle, nie?
To też dokładnie. Plus sporo tematów dotyczących stricte, czy to tematów farminga, czy to rolnictwa. I tak jak ja mógłbym gadać godzinami, bo to jest dla mnie coś, <laughs> co znam od lat, tak Nice jest w tym nowy, więc on za bardzo się nie wypowie, więc jest problem czasami ze znalezieniem tematu, ale znalazłem taki, który jest bardzo ogólny, tyczy się mnie, ciebie i też zapewne, no w większości jednak z was, którzy oglądacie ten odcinek. Czyli tak, właściwie to jest temat, który ja trochę przemieniłem. Jest on od widza Michał Rolka i brzmi on, jakie były wasze ulubione książki w dzieciństwie? I ja postanowiłem to zmienić na jakie są nasze ulubione lektury, bo w dzieciństwie to ja za bardzo nie czytałem książek po prostu. <laughs> Zacznijmy od tego. W dzieciństwie to No nie wiem, na podwórku się siedziało, tak, ewentualnie jak kontakt z kulturą był, że się obejrzał film.
Na podwórku się częściej siedziało, nie? Niż przed książką.
O, <laughs> czy tam, no, czy wieczorynkę, a nie, że się czytało od najmłodszych lat książki, więc dlatego zmieniłem po prostu ten temat w ten sposób.
Albo bajkę.
Nasze ulubione lektury. Wybrane masz?
No i co?
Masz wybrane?
Wybrane. No, coś tam można powiedzieć.
Ile?
No chyba po 3? Czy to za dużo, czy za mało?
Ja mam trochę więcej, to ja zacznę. I będziemy tak jedną ty, drugą ty.
No to zaczynaj. <laughs> Jedno ty, drugą ty.
Zobaczymy, czy... No, nie <laughs> jedną ja, drugą ty. Ale zobaczymy w sumie, czy się coś tam pokryje. Więc ja tutaj wziąłem przekrój trochę większy, bo gdybym wziął tylko z dzieciństwa, to by ich było za mało, bo no, mało jest lektur, które w sumie mi się <laughs> podobały, więc ja wziąłem duży okres i tam podstawówka, gimnazjum, nawet technikum, więc był duży rozstrzał, powiedzmy.
No dobra.
I ja wymienię jako pierwszą, może weźmy te lektury, które były właśnie za dzieciństwa bardziej, czyli W pustyni i w puszczy. To na pewno kojarzysz.
No ja mi się wydaje, że nawet dostałem taką kiedyś na koniec roku książkę. Gdzieś tam może w domu jeszcze leży.
Ja też jestem pewien, że gdzieś tam mam taką w domu, właśnie w pustyni i w puszczy, bo to...
Ale szczerze mówiąc bardziej film kojarzę.
No ja też. Zwłaszcza, że są w sumie chyba dwie nawet adaptacje filmowe i pewnie kojarzysz tę nowszą.
Bardzo, bardzo prawdopodobne.
I... No ale spoko, bo kurczę... Fajne to była taka opowieść takiej przygody i tak dalej, gdzie nie pamiętam nawet ile miałem lat ta lektura była, ale to podstawówka była na bank. Na pewno nie gimnazjum, więc to się po prostu, no spoko to była taka przygoda i tak dalej. Coś innego niż jakieś tam lektury o, nie wiem, o wyzwoleniu Polski i tak dalej. Wiesz, o co chodzi, te takie, które były w późniejszych latach.
Bardziej takie wojenne, czy coś takiego.
Takie, no, takie cięższe tematy i tak dalej, więc to było takie, wyróżniało się, to było spoko. A, i jeszcze oczywiście wy możecie w komentarzach swoje ulubione lektury, bo na pewno jakieś tam macie. Wiem, że niektórzy to tam lubią czytać, większość chyba uczniów jednak nie za bardzo. <laughs> My to też tak średnio raczej, no chyba że ty nie.
No bo jednak te lektury to wiesz, z przymusu są, żeby je czytać. Nie, że ktoś sięga akurat, nie wiem, po Krzyżaków i sobie czyta, tylko no musi ich przeczytać i tyle.
No tak, żeby tam zaliczyć polski przedmiot w sensie, żeby się to przydało na przykład na jakimś egzaminie tam gimnazjalnym, czy na maturze i tak dalej.
Nie ma już gimnazjum.
No to tak, ale kiedyś tak było, my musieliśmy po to.
No tak, tak. Śmieję się.
Ale czajcie, o co chodzi, no. Ale tak czy inaczej każdy z was jakąś styczność miał, więc może macie jakiś ulubiony. Wymieniajcie. Dobra, teraz twoja kolej.
No to ja z tych młodszych lat to w sumie tak nie za wiele pamiętam tych lektur, szczerze mówiąc. Ale już chyba to w gimnazjum była lektura Stary Człowiek i Morze. I to było też dość ciekawe. To było coś innego na pewno niż te pozostałe lektury, tak jak mówiłeś, te trochę w tematyce cięższej, tej wojennej na przykład, nie?
Mhm.
To było takie dość intrygujące. I wiem, że chyba na jednym... A nie wiem, co by się wpisało w gimnazjum, rozprawkę jakąś? Czy charakterystykę na koniec na egzaminie?
Wiesz, że chyba charakterystyka?
Nie przypomnę sobie teraz.
Charakterystyka była. Mhm.
No, coś takiego. Wiem, że chyba nawet już...
Może były rozprawki, ale akurat się trafiła mi charakterystyka. Nam.
Już mniejsza o to, ale... Wiem, że chyba użyłem tej lektury jako nawet argumentu jakiegoś. Także polecam, polecam. A ty?
Ja tak mało kojarzę. Bardzo mało te... Kojarzę, o co tam chodziło, ale ledwo pamiętam i chyba bym nie umieścił w ulubionych. Ale kojarzę, tak, to. Więc dalej.
No.
I tutaj też temat taki bardziej podstawówka gimnazjum mi się wydaje, ze względu na uniwersalność przekazu w tej książce, czyli opowieść wigilijna. Kojarzysz?
Kojarzę, ale nie wiem, czy miałem jako lekturę, szczerze mówiąc.
Ona na bank była, ja jeszcze, no pamiętam, że było...
No ale to wiesz, w różnych szkołach różnie mogło być. Chyba że to była jakaś taka z gwiazdką, czy jak to tam mówią.
No możliwe, ale mi się wydaje, że to jedna z tych ważniejszych była. Wiesz, ten Ebenezer Scrooge, te trzy duchy i tak dalej, święta, to może nawet film kojarzysz.
No tak, ale o nie, odczepiłem, kurde.
<laughs>
<laughs> Przypadkiem.
No, ale ja nawet pamiętam, że kiedyś mieliśmy jakieś przedstawienie w szkole i tam grałem jednego z tych duchów. <laughs> Epizod aktorski.
<laughs>
<laughs> O kurde.
Może minąłeś się z powołaniem.
Nie, bo jakbym obejrzał ten mój dzisiaj występ, ten mój dzisiaj, to żena straszliwa.
Żena, Boże. <laughs>
<laughs> Żenada.
Dostałbyś angaż w trudnych sprawach może.
Nie, ale lektura sama w sobie spoko, bo to jest... To chyba serio jest taka podstawówka gimnazjum, mi się wydaje, ale mimo to ten przekaz jest...
Tu muszę poprawić.
Co ty tak krzywo jeździsz w ogóle?
No bo tu musiałem tak zrobić, teraz poprawić, bo źle mi się jeździło.
Aha, <laughs> dobra, to tam rób, żeby ci dobrze było. Tak czy inaczej, no to na pewno ta lektura jest jedną z moich ulubionych, bo ona się nie ten przekaz z niej się nie zestarzał absolutnie.
No dobra. To ja jako drugą lekturę mógłbym powiedzieć, że opowiadania Borowskiego i to już jest ten cięższy temat, ten trudniejszy może, bo tam było o obozach koncentracyjnych i takie no kurczę prawdziwe sytuacje, jakie tam miały miejsce, takie rzetelne to wszystko było. I naprawdę no Momentami trudno się to czytało, no bo jak tak sobie, wiesz, wyobrażałeś, jak ci ludzie naprawdę tam mieli ciężko, no to nie było jakieś takie najbardziej, no to nie wiem jak to nazwać, najprzyjemniejsze, no ale poruszające na pewno i dlatego mi to zapadło w pamięć. Jeśli będziecie mieli okazję, to też polecam sobie przeczytać, bo warto wiedzieć. Tak mi się przynajmniej wydaje, że warto wiedzieć, jak to tam wszystko wyglądało i no ile ci ludzie tak naprawdę przecierpieli na tym momencie.
No nie no, to na pewno to jest element historii ważny. Tylko ja prawie tego nie pamiętam, nie wiem czemu.
No.
Serio.
Może nie miałeś tego jako lektury też, no wiesz, nie wiadomo.
Nie wiem, naprawdę trochę ich było jednak, trochę ich przeszło i niektóre mogą się mylić z innymi wręcz, bo no, było tych lektur trochę. Ja tego jakoś w ogóle za bardzo nie kojarzę, co ciekawe. Dziwne.
No widzisz.
Dobra, ale idę dalej i tutaj ta lektura to już chyba była... Ja te najlepsze chyba zostawię sobie na koniec. Chociaż nie, dobra, w sumie one są tak samo posegregowane. I tu ja nie pamiętam, czy ona już była takie liceum technikum, to mi powiedz, Zemsta. A mi się wydaje, że to już było, że to nie było gimnazjum.
Mi się... Ja nie mam pojęcia, <laughs> nie powiem ci.
Czy to było? Ja też nie jestem w stanie sobie przypomnieć, czy to była jakaś taka końcówka gimnazjum, czy to było już w szkole średniej.
Nie.
No nie pamiętam za Chiny.
Kurczę, nie wiem. Nie jestem w stanie ci powiedzieć.
Ja właśnie też, no nie pamiętam w ogóle, ale tak czy inaczej pamiętam, że mi się to podobało, bo to było taka trochę,
To Fredro napisał, nie?
no, oj, kurde, nie pytaj się mnie teraz autorów, bo mi się zawsze mylą, po prostu, <laughs> to mi się mylą mi się autorzy.
Tak mi się wydaje. Albo teraz palnąłem głupotę, no trudno.
No i też spoko, bo tam zabawne to było po prostu, kurczę, zabawne dla mnie i no nie wiem w sumie co więcej powiedzieć, <laughs> po prostu podobało mi się, co się tam, <laughs> podobało mi się, co się tam działo, zabawne tam było i tak dalej, ten cały Papkin,
To stamtąd było...
stamtąd było krokodyl, ten, jak on?
Tak, ale mi chodziło, że
Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla, daj mi luby. O!
taka jest wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Też stamtąd było?
A tego to nie pamiętam. <laughs> Pamiętam no, ten krokodyl. Ale te wolę nieba to już ci nie powiem. <laughs> Może to z innej. Zaraz tu pomieszamy wszystko.
No właśnie, <laughs> właśnie zaraz jakąś nową lekturę tu stworzymy.
<laughs> W komentarzach nas sprostują. Oglądają nas może osoby, które dopiero co to miały, więc... A my to już trochę, no parę lat minęło. Od tych lektur, więc pamięć nie najświeższa.
No. Nie, no Zemsta była też całkiem w porządku. Ja tak szczerze mówiąc, ja wielu nie pamiętam, że były, a być może mi się podobały. To jest też ten problem.
No ja też nie, ja tak mówię o takich, które sobie przypomniałem, więc
No.
to nie jest tak absolutnie pewnie wszystko.
No to na pewno.
Dobra, kontynuuj dalej. Oddaję głos do studia.
To jedna z moich ulubionych. O dziwo, wiem, że wiele osób nie przepada, bo jest może z tego względu, że to jest dość długa lektura. Natomiast Lalka Bolesława Prusa, to bardzo mi się podobała, o dziwo. I wiedziałem, że muszę ją przeczytać, bo na maturze to jest, no, jak przeczytałeś lalkę, to miałeś pewny argument, że możesz go jej użyć na jakiejś rozprawce. Tam po prostu było tyle wątków, że do wszystkiego można było ją podciągnąć i dlatego, no co, nie będę ukrywał, że przeczytałem wszystkie lektury, bo nie przeczytałem, <laughs> ale wiedziałem, że lalkę muszę <laughs> No, ale wiedziałem, że lalkę muszę przeczytać, no bo po prostu to jest taki as w rękawie, nie?
<laughs> Nie tylko ty.
Przeczytasz lalkę i po prostu masz pewny argument, że użyjesz tego i wszystko będzie dobrze. I w ogóle ta cała przygoda z Wokulskim, to co tam się działo wokół niego, to było też ciekawe.
No, ja to właśnie z drugiej strony tej lalki nigdy no, nie lubiłem, nie trawiłem tego w ogóle. Chyba też to miałem na maturze, ja tam kojarzyłem o co biega i tak dalej, ale nie. To właśnie bym powiedział, że na odwrót, to w pozycjach, które nie lubiłem. <laughs> U mnie akurat lalka.
Nie, a mi się o dziwo podobało i całkiem przyjemnie czytało. I wiadomo, że Izabela Łęcka to no.
<laughs> Dobra, nie dokończymy.
<laughs> Wiadomo.
No u mnie z drugiej strony właśnie, tak średnio tę lalkę lubiłem, ale to jest fakt, to jest kurde tak powszechne, tak jak wspomniałeś, to może być zawsze as w rękawie, bo tego do wszystkiego idzie praktycznie użyć tej lektury.
No i dlatego to było chyba głównie moją motywacją, żeby to przeczytać, a wiesz, tam jak sobie jakieś lektury nie przeczytasz, to sobie nie przeczytasz i tyle, nie?
Często to bywa. No były takie pozycje trochę mniej, żeby nie powiedzieć, no angażujące, chciałem powiedzieć istotne, ale to nie, to tak źle by zabrzmiało, mniej przydatne, żeby zdać, o powiedzmy, maturę na przykład.
Angażujące. <laughs> No. A jak właśnie mówię, przeczytacie lalkę, macie ją w małym paluszku, to macie pewność, że ta matura o wiele łatwiej wam pójdzie.
I rzadziej się pojawiały.
To taki tip na przyszłość, jakby ktoś jeszcze nie zdawał matury.
<laughs> Jakby ktoś był właśnie dopiero przed tym, to miał. I idziemy dalej. Mi chyba zostały takie dwie, trzy, bo mi się przypomniała jeszcze jedna, ale to taka ultra z podstawówki wczesnej.
Ja już nie pamiętam.
Dzieci z Bullerbyn.
No. A no to wiadomo, wiadomo.
Kojarzysz?
Ale ja nawet, szczerze, ja z tych podstawówek to ja nie pamiętam kompletnie lektur. Może jakaś Akademia Pana Kleksa jeszcze była.
O, a ja z tego właśnie nie pamiętam.
<laughs> Nie wiem.
Było coś takiego, ale ja tego nie pamiętam. Ale pamiętam Dzieci z Bullerbyn. Kurde. O, pies co jeździł koleją. Było coś takiego.
O, no to tak, faktycznie.
Kurczę, się przypominają nagle.
Mogliśmy listę lektur szkolnych sobie wypisać i <laughs> łatwiej by było.
Odkopaliśmy. <laughs> Nagle się zaczęły nam przypominać. Pies co jeździł koleją, Dzieci z Bullerbyn.
No były na pewno jeszcze kamienie na szaniec.
No to też.
Ale to już chyba gimnazjum. Krzyżacy na pewno byli.
Potop, ogniem i mieczem.
A ja właśnie nie wiem, czy miałem. Tak sobie teraz myślę.
Ja w sumie już też sam nie wiem, czy miałem, czy też to miałem, tylko że kojarzę, że jest coś.
Ale pies, który jeździł koleją, to było zarąbista lektura, tak teraz sobie myślę.
<laughs> No jak się to tak za dzieciaka, to fajna była tam opowieść.
No. Dobra, wracając do tych twoich dzieci z Bullerbyn.
Nie, to już zakończyłem, po prostu sobie przypomniałem, że <laughs> mi się podobało.
<laughs> Aha. <laughs>
Ty, właśnie, bo kurczę, no to też taka mega wczesna mi się wydaje lektura, więc to fajne, fajne było. Ty masz coś jeszcze?
Powiem ci, że teraz chyba sobie nie przypomnę. Wiem, że były jeszcze takie lektury jak Dżuma. W sumie też chyba była całkiem okej, z tego co pamiętam. Ale jakbym miał przytoczyć głównych bohaterów tej książki, to bym nie przytoczył.
<laughs>
O Ferdydurkę.
No.
Ja nie lubiłem, nie wiem jak ty.
O, ja też nie, to nie.
Nie wiem, jakoś strasznie mnie męczyła ta książka, nie?
Na koniec powiemy naszą najbardziej nielubioną lekturę i coś czuję, że możemy się tutaj zgodzić, bo jest jedna taka ultra wśród większości osób nielubiana.
Nie wiem.
To na koniec. Zobaczymy, czy powiemy to samo.
Dobra, bo sobie przypomniałem sobie kolejną lekturę, ale też nie przepadałem za nią. <laughs> Nie będę mówił.
A, <laughs> no to ewentualnie pod koniec. Bo ja tutaj mam jeszcze dwie pozycje. To jest ze szkoły średniej, czyli Wesele i Pan Tadeusz. Mi się to podobało. W sensie Wesele dlatego, że tam strasznie fajnie zostało to tam wszystko opisane.
Tam było bardzo dużo symboliki, z tego co pamiętam.
Tak.
Taki złoty róg chyba, czy coś.
No może sama symbolika w sobie aż tak bardzo mi się nie podobało, jak ta sama... Tam strasznie fajnie tam bohaterowie, dialogi były fajne. No i stamtąd jest, miał żeś, jak to było? Miał żeś chamie złoty róg, ostał ci się ino sznur.
Miał żeś chamie złoty róg i...
O. I takie coś się pamięta, nie? Z jednej lektury <laughs> się wyciąga jakieś pojedyncze cytaty, które są no pamiętne jednak. A Pan Tadeusz, bo kurde, no nie wiem, podobało mi się to po prostu. Niektórzy to mówią, że to jest jedna...
A no.
Znam osoby, które powiedzą, że to pewnie była jedna z takich gorszych lektur, bo bez sensu i tak dalej, przez tak ona, w jaki sposób ona była napisana, ale mi się podobała.
Ja pierwszy raz wtedy użyłem audiobooka tego pana Tadeusza i nie zdzierżyłem, nie? Chyba 2 tomy tylko. Te i stwierdziłem, że no ciężko, ciężko, ciężary się pojawiły. I chyba streszczenie w końcu przeczytałem.
No ale dla mnie to było w sumie całkiem spoko. I wydaje mi się, że to chyba wszystkie, które pamiętam, które serio lubiłem.
No.
Czy ty masz coś jeszcze? Tak z lubianych w sensie.
Nie, no nie przypomnę sobie na ten moment. No ale i tak chyba dość sporo wymieniliśmy.
No, całkiem, całkiem.
<laughs> Myślę, że niektórzy by żadnej nie wymienili w lubianych <laughs> lekturach.
<laughs> Być może. Być może. No to teraz tak na 3, 2, 1 mówimy najbardziej nielubianą lekturę i to nie będzie u mnie lalka.
Więc no. No.
To powiedziałem, że jej nie lubię, ale to nie jest moja taka najbardziej nie... Ta, której najbardziej nie lubię. Więc powiemy na 3, 2, 1, bo ja coś czuję, że to się może zgadzać, więc gotowy?
No dobra.
3, 2, 1. Dziady.
Krzyżacy.
A kurde, myślałem, że powiesz dziady, bo to jednak wiele osób, wiesz.
<laughs> O. Nie wiesz czemu Krzyżacy? Bo kurde, tam było tyle archaizmów, że mi się tak to ciężko czytało, że ja pamiętam, wziąłem książkę, 2 strony i zasnąłem. I powiem ci, że no nie miałem najlepszych ocen z Krzyżaków, bo nie mogłem tego dosłownie czytać. Strasznie mi się to czytało.
No to...
Nie rozumiałem większości słów, bo były jakieś staropolskie i to był ten problem.
Ja to lubię całkiem takie klimaty.
I chyba film obejrzałem.
Ja to lubię takie całkiem klimaty tych staropolskich, średniowiecze.
No i no mówię, finalnie obejrzałem film.
No ale...
Po prostu.
No to nie, no to chyba dziady się jeszcze gorzej czytało.
No, powiem ci, że nie pamiętam, czy ja czytałem <laughs> aż tak, <laughs> więc...
No bo ja chyba za bardzo też nie. Pamiętam, że coś tam się męczyłem z jakich, jak były jakieś...
Czy nie, no...
Czekaj, bo
Któraś część była spoko, któraś część całkiem mi się podobała nawet. Ale nie wiem, która teraz.
było omawianie lektur i potem były testy, prace klasowe na podstawie tych lektur, nie? No to coś pamiętam, że z tych dziadów to mi nie szło za bardzo, to nie.
No.
I to jest, ale ja myślałem, że powiesz też dziady, bo to jest takie uniwersalne, że wiele osób...
Zapomniałem, że to istniało.
Znaczy ja absolutnie niczego nie ujmuję tym <laughs> dziadom, wiadomo, tylko chodzi mi o to, że to nie jest dla mnie. To w jaki sposób to zostało napisane i tak dalej.
No tak. Wiesz, może po latach jakbyśmy do tego wrócili, to całkiem inaczej byśmy to odbierali. Tak szczerze mówiąc.
No tak, już tak, no do wielu lektur pewnie jakbyśmy wrócili, to byśmy tam dostrzegli, tak, <laughs> i gdybyśmy teraz dostrzegli coś, czego wcześniej nie dostrzegliśmy, zrozumielibyśmy coś, czego wcześniej nie byliśmy w stanie zrozumieć i tak dalej.
I nie czytali ich z przymusu.
Tak jest, no na pewno tak by było, tak jest z filmami czasami i tak dalej. Ty już skończyłeś robotę?
No.
Jakim cudem?
No. Normalnie.
Myślałem, że te pola są takie same.
No co, ale ty wolno pracujesz.
Znaczy, a dobra, ja miałem trochę więcej. Trochę więcej jednak miałem do roboty.
Dobra, pomogę ci.
Weź tam, przyjedź, ogarniemy. Jedź tam już z drugiej strony.
No jadę, jadę.
Chyba że mój ciągnik z tym pługiem wolniej jedzie. Czekaj, jedzie 12 na godzinę teraz. Bo ten mój ma 120 koni, twój ma 160, to może on pod górkę sobie lepiej radzi. Zaraz zobacz, zaraz mi powiesz, ile tam masz na liczniku.
Dobra, po prostu powiem ci, że ja sobie lepiej radzę na orce.
No ale powiedz, czy ty <laughs> widzisz chociaż jeden maciupenieńki mijaczek tutaj? Chociaż jeden.
Ale u mnie też nie ma już, poprawione wszystko.
No teraz nie ma, <laughs> bo ty latałeś. Nie no, ja nadal coś widzę. Ty latałeś i poprawiałeś.
12 na godzinę.
A widzisz, a u mnie jedzie 9,10, czyli pod górkę trochę mu ciężej było. I wyjaśniona zagadka.
No. Więc dajcie znać o swoich ulubionych lekturach i tak tych trochę mniej lubianych. Albo nam też przypomnijcie, co tam w ogóle było, nie?
No, się kurczę przypomniały stare <laughs> czasy. Ale tutaj ja bym jeszcze chciał napomnieć coś innego, bo wiem, że to chyba było lekturą kiedyś, czyli Hobbit, Wiedźmin, a przynajmniej jakieś tam opowiadanie Wiedźmina. Tutaj taka anegdotka. Kiedyś na lekcjach, jak były jakieś lektury, na początku roku z polskiego jakieś lektury były tam zapowiedziane, to pewnie też tak miałeś, że na początku była lista i musieliśmy to zapisać w zeszytach, co nie, tych lektur z gwiazdką i tak dalej.
No, pewnie ta.
Coś takiego no było, przynajmniej u mnie. No i pani nauczycielka czyta nam te lektury i przeczytała coś tam, któreś opowiadanie Wiedźmina Sapkowskiego, jedno z pierwszych tych opowiadań Wiedźmina. Ja już wtedy kojarzyłem temat, bo grałem w gry wiedźmińskie i mówię, o, ale fajnie będzie Wiedźmin. A ona mówi, a nie, tego nie. Tego nie zapisuj. Ja mówię, o ty. <laughs> Więc wiem właśnie, że Wiedźmin...
Geralt cię znajdzie.
<laughs> Wiem, że Wiedźmin był jakąś tam lekturą, nie z gwiazdką i chyba Hobbit też był, tylko że ja dopiero później się z tym zapoznałem, więc nie wliczyłem tego tutaj jako lektury szkolne, bo ja to dopiero później Hobbita ogarnąłem i całą sagę wiedźmińską, więc dlatego nie uwzględniłem tego, bo ja nie miałem tego w szkole, o.
No tak.
Mimo iż to jest chyba na jakiejś liście lektur.
A ja nawet nie miałem możliwości do wyboru takiego Wiedźmina przykładowo. Mi się wydaje, że u nas to i tak z góry były wybierane lektury, tak, <laughs> że tak powiem.
No to możliwe. <laughs> W różnych miejscach mogło być różnie. Kurde, jak się uwaliły te ciągniki.
No.
Ty tak lubisz z tą myjką ciśnieniową, to masz sporo roboty.
A, tam sporo. Na spokojnie.
Jeszcze trzeba Zeusa ogarnąć, nakarmić.
W sumie dałem mu Micha jedną przed odcinkiem.
A, no to może mu starczy, teraz lato idzie, więc już nie ma zimy.
<laughs> Więc co? <laughs> Ale normalnie konkluzja. Lato idzie, więc nie ma zimy. Super.
No bo wiesz, na zimę zwierzęta jedzą, no zwłaszcza, że one są te podwórkowe, jedzą więcej, wiesz. A latem, żeby... No kurde, nigdy nie miałeś psa?
<laughs> Nie miałem.
No a u mnie zawsze jadły czy to psy, czy koty.
No tak, ale chodzi tutaj, że tutaj cały czas jest lato w grze.
No tak, ale o Jezu, chciałem, wiesz, tak o nawiązać, że tutaj pora roku się zmieniła w realu. Dobra, nie zaczaiłeś.
Dobra, przyznaj się, że się pogubiłeś.
<laughs> Nie, serio, no kurczę, psy i koty więcej jedzą tak na zimę, żeby, wiesz, żeby przytyć, żeby im cieplej było, no serio.
No wiem, tak jak niedźwiedzie i inne tam.
No i tak dalej.
No.
Wybrnięte.
<laughs>
Nie no, ale ta tekstura mi się nie podoba, kurde, serio.
Dobra.
Masakra.
Ja jakoś przeżyję z tym.
A mi się ciężko patrzy.
To już chyba to jest ostatni przejazd, co tam robisz, nie?
<laughs> To nie będę patrzeć.
Czy jeszcze coś jest?
Tam zostało tak na takim skrawek został mały, więc możesz zawrócić.
Okej.
Na samym końcu. A tam już będzie ostatni, jak teraz jadę?
No, na pewno.
No to git. O, 11 pod górkę jedzie, czasami 10, no niby 120 koni. Pług chyba, sprawdzałem, wymaga 100 koni mechanicznych, ale pod górkę trochę ciężej. Gdybym miał napęd z przodu, może by to lepiej szło, chociaż to w farmingu aż takiego, mam wrażenie, znaczenia nie ma.
Kto wie. Nie testowałem, ale mi się wydaje, że nie.
No ja też ci nie powiem.
No, to myślę, że chyba będziemy kończyć na dzisiaj.
No chyba tak, bo ja już tutaj dojeżdżam do końca, wszystko zaorane.
Robota skończona. Można wracać. Jeszcze trzeba maszyny wyczyścić.
Na fajrant.
<laughs> Fajrant. Umyć maszyny i widzimy się w następnym odcinku. Ten oczywiście kręci bączki. Uważaj, bo ci tam zara urwie koło. I kto będzie naprawiał?
Nic nie urwie.
<laughs> Dobra, bo zaraz to w krzak przywalisz. To może dzisiaj dla odmiany ty się pożegnasz.
No.
Dawaj.
Dobra. W takim razie mamy nadzieję, że się podobało. I co? Widzimy się, słyszymy się w następnym odcinku. Tutaj oczywiście musicie zostawić jakiś ślad po sobie. Wiecie, o czym mówię. I co? Trzymajcie się i cześć.
Cześć, do zobaczenia.